Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Superman na wszystkie pory roku. Komiks autorstwa Jepha Loeba na scenariuszu i Tima Sale'a na rysunku jest jednym z najlepszych komiksów o postaci człowieka ze stali. Ale o tym dlaczego i tak twierdzę i o co mi dokładnie chodzi, powiem za chwilę. W sumie zbliża się premiera filmu Superman Jamesa Gunna, więc będziemy mogli zobaczyć, czy z tego komiksu czerpał ten twórca, ten reżyser, czy nie. To jest komiks oczywiście wydany przez wydawnictwo Egmont. Tu będziemy mieli z tyłu zaznaczone w ramach DC Deluxe. Tutaj mamy Egmonta, DC Deluxe i jest w obwolucie. Pod obwolutą już od jakiegoś czasu mamy normalne, nazwijmy to, okładki. Ale dlaczego uważam ten komiks tak za tak dobry? No tak skrótowo. Mamy opowieść składającą się z czterech aktów, czterech pór roku. Wiosna, lato, jesień, zima. Każda z nich opowiada o troszeczkę innych aspektach człowieka ze stali, troszeczkę innych cechach i każda jest pisana z innej perspektywy. Dobra, to spróbujmy najpierw tak krótko, albo tak pokrótce powiedzieć, o co chodzi. Mamy perspektywy cztery. Po pierwsze, ojca Jonathana Kenta, czyli osobę jedną z najbliższych, jeżeli nie najbliższych. Po drugie, Lois Lane, ale z czasów, gdy jeszcze, nazwijmy to, nie znała tożsamości Clarka, gdzie była tylko albo aż koleżanką Clarka Kenta, zafascynowaną troszeczkę Supermanem, fantastyczną reporterką i tak dalej. I także mamy później perspektywę największego wroga, czyli Lexa Luthora. To też ma znaczenie, bo też poznajemy, pozwala nam to zobaczyć perspektywę, czy zobaczyć człowieka ze stali, zobaczyć Supermana troszeczkę oczami wroga, czy w pewnym sensie w krzywym zwierciadle, tak zupełnie, zupełnie inaczej spojrzanym. No i jeszcze mamy ostatni rozdział, zimę, która jest z perspektywy Lany Lang. I to jest bardzo, ale to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ Lana Lang to jest przyjaciółka od najmłodszych lat Clarka. Jako że Clark mieszkał w małej bardzo miejscowości w Smallville, to wszyscy, ale dosłownie wszyscy, którzy znali tę dwójkę dzieciaków, byli przekonani, że kiedyś będą razem. Los chciał inaczej i Lana pozostała tylko i wyłącznie przyjaciółką, mimo że Sądziła, liczyła, oczekiwała znacznie, znacznie więcej. Ale to jest takie krótkie nakreślenie fabuły. Dlaczego uważam ten komiks za tak kapitalny? No bo mamy tutaj bardzo, bardzo ludzkie podejście Supermana. Bardzo takie prostolinijne, prostoduszne, tą dobroć. Czyli mamy gościa, który oprócz gigantycznych możliwości poziomu mocy, że tak określę, że jest super mocny, wytrzymały, lata, promienie rentgenowskie, promienie, termowizja, szybszy niż pociąg, szybszy niż najszybszy pocisk, silniejszy od lokomotywy i tak dalej. Tym też się tutaj autorzy bawią. To ma przede wszystkim gigantyczne serce. Gigantyczne serce, prostolinijność, prostota w pewnym sensie. Jest kilka po prostu takich tekstów, które prawie potrafią rozbawić. No bo wyobraźcie sobie gościa o poziomie, boskim poziomie mocy. Naprawdę takim mega, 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 no silniejszego nie ma. Jakiś dzieciak powie super kostium. I co może powiedzieć Superman? Mógłby powiedzieć, mi też się podoba, dziękuję. A on, dzięki, mama mi go zrobiła. No po prostu tak proste, tak wskazanie jak to ludzki, jak bardzo, bardzo ludzki, mimo tych swoich gigantycznych umiejętności jest Superman. Do tego trzeba dodać bardzo specyficzną kreskę Tima Sale'a. I teraz tak, ja uważam, że ten duet Jeph Loeb i Tim Sale są rewelacyjni. Oni się świetnie uzupełniają i nasza kreska Tima Sale'a na pozór może się wydawać niedbała, że to jest taka kanciasta trochę, taka toporna. Ale jeżeli przyjrzymy się na niektóre rzeczy, to na niektóre panele, to widzimy, że to wszystko są celowe zabiegi artystyczne. Chociażby tutaj mamy Metropolis i już możemy się przyjrzeć dokładnie perspektywie, budynkom i tak dalej. Twarze kobiet, sylwetki kobiet też są niesamowite. Tutaj mamy wieś, pola. Tutaj znowu bardzo, bardzo dużo szczególików po prostu. Bardzo jest to dopracowane, więc jak potrzeba, to Tim Sale nawet na dużych planszach robi bardzo dużo drobnych detali, więc to nie jest tylko tak, że mamy grube, szerokie, troszeczkę kanciaste twarze, tylko mamy sytuację taką, że on się bawi tym rysunkiem, perspektywą, odpowiednim umiejscowieniem. No tutaj mamy narrację z perspektywy, czy z opowiadaną przez Lexa Luthora i on jest zupełnie inna. No tutaj mamy rywal. Pozostaje tylko mój rywal. I mamy perspektywę Lexa i Supermana. Już coś podobnego kiedyś widziałem w komiksie Luthor, Człowiek ze Stali. Tam Brian Azzarello i Lee Bermejo, jeśli dobrze pamiętam, tworzyli. Też było właśnie tak fajnie zrobione to, jak Lex widzi Supermana. Ale tutaj mamy, w zależności od potrzeb na tych kadrach, albo powiedzmy sama barwa, żeby pokazać prędkość tutaj, albo na tym samym kadrze mamy oprócz pokazanego dynamizmu po prostu tylko smuga wielokolorowa, to mamy jeszcze szczegóły. To jest to samo. No i mamy klasyczne, silniejsze od lokomotywy. Musi takie coś być, żeby mieć taki komplet, żeby pokazać wszystko, wszystkie elementy. Przechodzimy do kolejnych kadrów i mamy, patrzcie na to, ile to jest szczególików w tym barze. I to wszystko jest bardzo doskonale zaplanowane pod względem graficznym. Generalnie fabuła w tych czterech głównych rozdziałach, w tych czterech rozdziałach się operuje na tym, że mamy troszeczkę dwuwarstwową opowieść. Czyli z jednej strony mamy monolog właśnie tych perspektyw, co mówiłem, ojca, Lois, Lexa i Lany. I to mamy jakby monolog, który opisuje to, co myśli o człowieku ze stali, a równolegle są w tle wydarzenia, które się rozgrywają na naszych oczach, kiedy widzimy właśnie wielkość, serce, możliwości, zachowanie Supermana, plus do tego jeszcze pojawiający się gdzieniegdzie Clark Kent, który jest tak uroczy momentami, że aż niewiarygodnie uroczy. W sensie takim, z jednej strony jest taki troszeczkę ciapowaty, a z drugiej taki, bym powiedział, bardzo taki dobrze wychowany, wygładzony, może nie tyle szarmancki, co szlachetnie ułożony, taki bardzo, bardzo, bardzo porządny dziennikarz, który chodzi zawsze pod krawatem, nie złamie żadnego przepisu, przechodzi na zielonym świetle i tak dalej. Jest po prostu tego bardzo, bardzo dużo. I co tu jeszcze można powiedzieć? No, szczegółów w każdej historii opisywać nie ma co, bo to nie o to chodzi w tym komiksie, bo to trzeba przeżyć, to trzeba odczuć, poznać, pooddychać z tym człowiekiem ze stali, poczuć jego wizję i to, jak działa na ludzi, bo on działa. Mamy dumę rodzica, mamy tutaj dumę przyjaźni, troszeczkę rozczarowania, nadziei. Mamy tutaj punkt widzenia właśnie wroga, jego emocje i właśnie też ciekawość reporterska. Wszystko to jest. No jest po prostu kapitalne. Ale to wydanie, oprócz tej głównej historii, ma też parę dodatkowych elementów. Po pierwsze, kilka śmiesznych może nie, złe słowo, przepraszam, to nie jest śmieszne. Kilka dodatkowych rozdziałów. Śmieszny jest może tylko ta opowieść, kiedy Clark spotkał Bruce'a. Ona moim zdaniem nic nie wnosi, mogłoby i nie być.
Za to dużo, dużo lepsza jest opowieść ta następna. Jak Clark, nie będąc jeszcze Supermanem, musi zaprosić Lanę i po drodze nadarza się okazja, trzeba komuś pomóc. I z perspektywa, jak to wygląda, do czego to doprowadziło, jest bardzo, ale to bardzo fajna. I historia sama. To jest niesamowita rzecz. No o niej nie będę mówił, bo dla mnie to jest highlight tej opowieści. Można powiedzieć, że w pewnym sensie czerpali z siły tego komiksu, z tej opowieści motywy w ostatnim sezonie, w ostatnim albo w przedostatnim sezonie Superman i Lois. To jest po prostu wow. I jeszcze na dokładkę parę grafik, przykładów, jak to się szkicowało, jak się kolorowało, bo to też nie jest oczywista sprawa, scenariusze, wywiady po kolei, jak to miało wyglądać, jaki był pomysł na serię, skąd się wzięły w ogóle te narracje. Kapitalna sprawa. Kapitalna sprawa. Możemy po prostu popatrzeć, jak powstawał komiks. No, patrzcie tutaj. Taka drobnostka, jak to było nakładane, te kolory. No, niesamowita opowieść. No i właśnie. Ja gorąco to polecam, ale mamy nie tylko jedno to wydanie z DC Deluxe od wydawnictwa Egmont, ale jeszcze wcześniej było wydawnictwo Hachette. Bohaterowie złoczyńcy to był tom 39. Bardzo to był dobry tom, ponieważ pozwolił zapoznać się nam z tą genialną historią, bo wtedy ten Superman tego DC Deluxe nie było. Wcześniejsze wydanie od Egmontu było dawno, dawno wyprzedane. Ale są oczywiście różnice i pamiętam, że jak u Sylwka swego czasu rozmawialiśmy, to wskazywaliśmy na pewne problemy, powiedzmy, z tłumaczeniem i trochę nam się oberwało. Po przeczytaniu wersji na wszystkie pory roku wróciły do mnie problemy z tego DC od Hachette. Zacznijmy od paru rzeczy, które chcę Wam pokazać, bo to jest bardzo, bardzo istotne. I powiem Wam taka scena, która jest w wersji od Egmontu, która jest fantastycznie napisana, która jest logiczna, konsekwentna i tak dalej. Bo teraz tak. Perry kiedyś mi powiedział: Lois, reporter kieruje się trzema zasadami. Nie wierz w nic, co usłyszysz, wierz w połowę tego, co zobaczysz i we wszystko, co sama piszesz. Nie wierzysz w to, co słyszysz, wierzysz w połowę tego, co zobaczysz, ale musisz absolutnie wierzyć w to, co piszesz. Natomiast w wydawnictwie Hachette, no to tutaj mamy pewien duży, ale to duży zgrzyt. Ponieważ tak, Perry powiedział mi kiedyś: Lois, reporter powinien kierować się trzema zasadami.
Nie wierz w nic, co usłyszysz, w połowę tego, co zobaczysz i bez reszty w to, o czym piszesz. Brakuje zmiany tego, że masz wierzyć. Bo wychodzi na to, że Lois ma nie wierzyć w nic, co usłyszy, nie wierzyć w połowę tego, co zobaczy i nie wierzyć bez reszty w to, o czym pisze. To jest przeoczeniem, dużym przeoczeniem moim zdaniem, bo cała ta sentencja wtedy traci swój urok. Rzecz, którą jeszcze wtedy, tu jeszcze jedną rzecz wam pokażę, którą mieliśmy problem, ponieważ czytamy to, czytamy i coś nam nie grało. No i tutaj mamy wydanie Egmontu, DC Deluxe. Pewnego razu, razem z Jimmym, mieliśmy nocną zmianę. Przygotowywaliśmy ostatnie wydanie Bulldoga, jak ująłby to Perry. Wszystko zrozumiałe. Natomiast w wersji od Hachette niestety był problem. Którejś nocy Jimmy i ja pracowaliśmy na cmentarnej zmianie nad artykułem do ostatniego wydania Bulldogiem, jak to nazwał Perry. Cmentarna zmiana. Powiem w ten sposób. Tam, gdzie ja się wychowywałem, wiem, że są różne części kraju. W Polsce posługujemy się dialektami, gwarami itd. Cmentarna zmiana nie jest czymś oczywistym. Nocna zmiana jak najbardziej. I to jest moim zdaniem dużo logiczniejsze ustawienie tego, tłumaczenie tego zdania, bo przynajmniej dla mnie, jako osoby wychowanej w pewnej części w kraju, jest całkowicie zrozumiałe. Dlatego uważam, że jeżeli nie macie tej wersji, a chcecie mieć jeden super komiks o Supermanie, polecam ten. Na wszystkie pory roku. Od wydawnictwa Egmont i on jest w ramach DC Deluxe i poznacie tu naprawdę wiele fantastycznych aspektów Człowieka ze stali. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.